Bożego Narodzenia, poprzedzone miłością wigilijnego wieczoru, czarem choinki polskiej kolędy. I my dzisiaj pragniemy razem z Wami wspólnie kolędować, podtrzymać tą tradycję, wspólnie razem radować się.
Już zmrok zapada, pierwsza gwiazdka świeci. Radujemy się wszyscy, dorośli i dzieci.
Tę noc Boża Dziecina odmienia ludzkie serca, radość się zaczyna.
Wszyscy powitajmy Jezuska małego, niebo go zesłało dla dobra naszego.
Radość dzisiaj wielka ogarnia wszystkie serca, bo Pan Wszechświata w maleńkiej dziecinie przyszedł na świat, a wraz z nim zagościł pokój niezgłębiony. W tę noc wigilijną zapukamy do naszych bajkowych przyjaciół. Przekonajmy się, że Pan Jezus zmienia serca. Pierwszą gościnę przyjmiemy Kopciuszka.
A, ale czy w tę przecudną noc Kopciuszek będzie szczęśliwy?
Zobaczymy.
Dziś Wigilia. Usiądźmy do wieczerzy, moje kochane córki. Kopciuszku, pospiesz się z tym nagrywaniem.
Mamo, jak dobrze, że ten kocmołuch nie siedzi z nami przy wspólnym stole.
Jeszcze by nas pobrudziła.
Drogie niewiasty, pójdźcie ze mną. Oto Pan, Zbawiciel świata, przybył i niesie w darze waszym sercom dobroć niepojętą. Chodźcie, moje drogie.
Chodźmy, zobaczmy. Jakie cudne dziecię.
Mamo, w moim sercu gości radość.
Mamo, w moim sercu zapanował pokój.
Wybacz nam, siostrzyczko.
Cieszę się, że jesteście takie dobre dla mnie. Przebacz mi, córeczko. Dziękuję wam. Usiądźmy więc razem do wspólnej wieczerzy. Niech łaska, którą obdarował nas Jezus, ogarnie nasze serca.
Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy wśród swych strzegli, aby do Betlejem, czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo.
A cóż to za zwierz tak straszliwie wyje?
To wilk, który chce pożreć czerwonego kapturka i chorą babcię.
Zimno mi, jestem głodny, jestem zły.
Wilku, chodź ze mną, chodź.
Nie, nie pójdę, nie chcę.
Zaprowadzę cię do małego Jezusa.
Jestem głodny.
Ogrzejesz swoje serce w jego promykach. Chodź. Dzieci, zawołajmy razem wilka.
Nie. No dobrze, jak tak bardzo wołacie, to pójdę. A jaka śliczna dziecina.
Kto tam?
To ja, babciu, przyniosłam ci koszyk pełen smakołyków na dzisiejszą wigilijną kolację, żebyś szybko wyzdrowiała.
O, dziękuję ci, kochana wnuczko. Dziękuję, czerwony kapturku. Chodź, usiądź z nami przy stole. O, Wigilia to taki szczególny wieczór. To najpiękniejsza wieczerza w roku. Maleńki Jezus odmienia wszystkie złe serca. Nawet zwierzęta stają się lepsze. Nawet wilki.
Naprawdę?
Tak. Kto tam?
To ja. Nie bój, nie bójcie się. Byłem w szopce u Jezusa maleńkiego. Ta słodka dziecina zmieniła moje serce. Teraz jestem dobry, nie zrobię wam krzywdy.
Na pewno.
Na pewno.
Skoro tak, zaprowadź nas do tej boskiej dzieciny.
My też chcemy oddać jej hołd.
Wybiła najwspanialsza godzina, na świat przyszła maleńka dziecina. Złóżmy jej pokłon milenijny i wspólnie razem kolędę zaśpiewajmy.
Jeżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na A pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w Boże, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolendy Bóg rodzi się w człowieku.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Maria Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie pełnią swych trzód, wiedzą wielce zadziwieni, na anielski głos pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
Cicha noc, święta noc, tylko jedna taka w roku. Niesie sercu wielką moc, łzę wzruszenia budzi w oku. Podzielić się opłatkiem? Powiedz mi, co to znaczy.
To dobrze życzyć innym i wszystko im przebaczyć.
Pragniemy życzyć wesołych świąt.
Bez zmartwień, z barszczem, z karpiem, z opłatkiem.
Z grzybami,
Z gościem, co niesie szczęście.
Czeka nań przecież miejsce.
Wesołych świąt!
Zapraszamy do wspólnego
Grają słocznie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości.